Cześć, w tym wideo pokażę Ci, jak wygląda instalacja WordPress w Cyber Folks. Przy okazji zainstalujemy sobie darmowy certyfikat S S L, który jest w pakiecie właśnie w hostingu w Cyber Folks. Jeśli jeszcze nie masz domeny lub hostingu, możesz kupić z moim kodem rabatowym. Link do hostingu z moim rabatem znajdziesz w opisie tego filmu. Krótkie intro i zaczynamy. Na początku tego wideo chciałbym poprosić Cię o subskrypcję, o komentarz, o łapkę w górę. To zwiększa moje zasięgi, przez co coraz więcej osób może uczyć się ze mną WordPressa. I tak jak mówiłem przed przerwą, w dzisiejszym nagraniu zainstalujemy sobie WordPress w Cyber Folks, który jest partnerem mojego kanału. Pokażę Ci, że z ich autoinstalatorem potrwa to dosłownie kilka kliknięć. Na ekranie monitora widzisz teraz panel administracyjny właśnie hostingiem w Cyber Folks. Jeśli kupiłeś domenę oraz hosting, należy tę domenę dodać do swojego hostingu, klikając po prostu dodaj domenę oraz tutaj właśnie wpisując jej nazwę. Te dwa checkboxy zostawiamy domyślne. Następnie przechodzimy do instalacji certyfikatu S S L, darmowego certyfikatu S S L w Cyber Folks. Jeśli kupiłeś domenę na świeżo, musisz poczekać z instalacją certyfikatu S S L. Ta domena musi zostać zarejestrowana. Internety, mówiąc krótko, muszą ją przemielić, zanim ona będzie na tyle aktywna, by byś mógł na niej zainstalować certyfikat S S L. Trwa to różnie, z doświadczenia wiem, że trzeba te kilka godzin odczekać. Następnie wybieramy sobie tę domenę, na której będziemy instalować certyfikat S S L, a następnie po instalacji S S L-a zainstalujemy sobie na tej domenie czystego WordPressa. Klikam w nazwę domeny, na której będę instalował certyfikat S S L i przechodzę tutaj do opcji zaawansowane, certyfikaty S S L. Klikam utwórz swój własny certyfikat, zaznaczam opcję darmowy certyfikat Let's Encrypt. Te opcje zostawiam tak jak są, klikam zapisz. No i tu trzeba odczekać około minutki i po chwili mamy właśnie taką informację, certyfikat i klucz zapisane. Wracamy na stronę główną. Klikamy sobie raz jeszcze nazwę domeny, na której będziemy instalować czystego WordPressa. Przechodzimy sobie na dół i tu mam instaluj WordPress. Klikam w to. Następnie klikam instaluj tę aplikację.
Następnie wybieram nazwę domeny z prefiksem H T P S, ścieżkę domyślną blog kasuję. Tutaj sobie piszę swój login oraz hasło do logowania do panelu administracyjnego WordPressa. I na koniec potwierdzam przyciskiem zainstaluj. No i teraz musimy odczekać dosłownie minutkę, dwie. Tu mamy pasek postępu instalacji w prostej formie właśnie graficznej. I to wszystko, jeśli chodzi o instalację WordPressa w Cyber Folks. Możemy przejść do panelu administracyjnego WordPressa, świeżo zainstalowanego na mojej domenie. Jak widzisz, zajęło to dosłownie chwilkę i było to dziecinnie proste. Dlatego zawsze mówię przy wyborze hostingodawcy, patrz, czy masz autoinstalator w zestawie, zwłaszcza jeśli tych stron masz dużo lub masz zamiar mieć dużo, ułatwia to po prostu pracę. Instalacja jest dziecinnie prosta i trwa no, kilka minut razem z instalacją certyfikatu S S L. Mam nadzieję, że materiał podobał się. E, przypominam również o moich kursach, e, do których link znajdziesz w opisie tego filmu. Do następnego wideo, trzymaj się, cześć.